Ej, ty! Chyba pomyliłeś lokale.
<laughs> A, to, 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 to nie jest bar?
Jest. Tylko że dla swoich. Wstawaj, przejdziemy się.
Ej, zostawcie go do cholery! Wi, powiedz tym dupkom, żeby nie robili afery w lokalu.
Nie mieszaj się, nie twój interes.
Słyszeliście, co powiedział Pepe. Odwalcie się.
Pierdalaj koleś, bo jak nie, to kosa pod żebro.
Spróbuj, gnojku. Dalej. Pokaż, na co cię stać.
No proszę. <laughs> Robi się kurwa ciekawie.
Ale co? Co się stało?
Miałeś kłopoty. Teraz już nie masz.
Cholera, sorry. Ja... Ja chyba za dużo wypiłem i... Ja pierdolę. Co za noc. Ej. Czemu mi pomogłeś?
Bo to się mogło źle dla ciebie skończyć. W ogóle mogło się skończyć.
Kurwa, co za miasto, co za ludzie. Siedzę sobie z boku, nikomu nie wadzę. A gdyby nie ty... Masz. Za dobry uczynek. Resztę... Resztę dostał barman.
Kręcili się przy facecie jak rekiny, które poczuły krew w wodzie. To by się źle skończyło. Dzięki za interwencję, Wi.
Żaden problem.
To co? Twoje zdrowie za moje pieniądze.
Chętnie, polej.
Pomyślności.
Co, zmęczony?
A, wiesz, wziąłem dwie zmiany, jedna po drugiej.
Cienko z forsą. Musisz dorobić.
Nie, po prostu nie chcę wracać do domu. Dziesięć lat po ślubie, czaisz? Dziesięć lat i nagle okazuje się, że mam rogi. Wielkie jak u łosia, kurwa. Słuchaj, Wi, skoro wspomniałeś kasę, nie chcesz może dorobić, co? Dobrze zapłacę.
Mów dalej.
Chodzi o moją żonę, tak? Nazywa się Cynthia. Zdradza mnie na bank, to wiem. Pytanie tylko, z kim? Zżera mnie to. A ktoś taki jak ty może ustalić to w jeden wieczór.
W ogóle to skąd ta pewność, że cię zdradza?
Zacznijmy od tego, że ciągle niby zostaje w pracy po godzinach. Ale ja wiem, że to ściema. Dzwoniłem wieczorem do biura i jej nie było. No, a poza tym urodziło nam się dziecko, tak? I w ogóle nie wygląda jak ja. Inne włosy, inne oczy, rozumiesz? Kiedyś to by było łatwo sprawdzić, ale przy tej dzisiejszej technologii każdy test można oszukać.
Będę musiał wziąć twoją żonę pod obserwację, pochodzić za nią. Gdzie ją znajdę?
Pracuję tu niedaleko, dam ci zaraz adres. Znając życie, to właśnie ma przerwę na papieroska. Ciągle kurwa kopci.
To trochę za mało, żeby ją rozpoznać.
Czekaj, y, miała na sobie dzisiaj taką różową kurtkę, tak? I, mm, i niebieską torebkę, jeśli dobrze pamiętam.
O, to kolorowo.
Zawsze lubiła się stroić. Kupowałem jej te ciuchy to na urodziny, to na rocznicę. I patrz, jak się odpłaca.
Czemu chcesz wiedzieć, z kim cię zdradza? Co za różnica?
E, co, co, za, co za różnica? Wi, co to jest w ogóle za pytanie?
Moje. Więc odpowiedz.
Chcę mu spojrzeć w oczy. Spojrzeć w oczy i spytać, czy fajnie było ruchać cudzą żonę. Czy fajnie było rozwalić szczęśliwe małżeństwo.
Okej, niech będzie. Zrobię to.
Dzięki, Wi. Serio. To dużo dla mnie znaczy.
Podejrzana speluna, zdrada, piękna kobieta. Historia jak z groszowej powieści noirowej. Pepe zwykle wysłuchiwał żalów innych, jak to barman. Ale tym razem to jemu leżało coś na wątrobie. Niewierna małżonka, problem stary jak świat. W mieście mrocznej przyszłości.
Skończyłeś, bo przeszkadzasz.
Dotarłem na miejsce. Szukałem kobiety w różowym płaszczu i o mrocznej przeszłości.
Przestań już.
To ona, kobieta w różu, łamaczka serc, w nimbie papierosowego dymu. Ruszyłem jej śladem.
Marząc o tym, żeby narrator przestał wreszcie pierdolić mi nad uchem.
Podszedłem za blisko, spłoszyła się. Muszę uważać.
Wiem, wiem.
Kobieta rozgląda się wokół, ma coś na sumieniu, a ja mam ją na oku.
Zżygam się w końcu od tej grafomanii.
Kobieta omija bezdomnego szerokim łukiem. Nie chce, żeby jej ubrudził ubrania. Wystarczy, że ma nieczyste sumienie.
Ach, Chryste, za jakie grzechy.
Znów podszedłem za blisko. Coś mnie do niej ciągnęło, jakby magnetyczna siła.
Ech, przestań.
Kobieta zniknęła w trzewiach niszczejącego budynku. W powietrzu unosił się smród smogu i zdrady.
W sumie może to i lepiej, że niedługo umrę.
Oho.
Hej, ty! Co ty tu robisz?
Kurwa, Cynthia, mówiłem, żebyś zamknęła za sobą drzwi.
Twój mąż mnie przysłał. Podejrzewa cię o zdradę.
Co? Czekaj, nie!
Słusznie, jak się okazuje.
To... To w ogóle nie tak. Ja... Ja mogę wszystko wytłumaczyć.
No dobra, okej. Mów.
Po pierwsze, to nie jest mój kochanek, tylko Reaper. Spec od zabiegów plastycznych.
Aha, spec? W tej dziurze?
To prawda. Miałem taki mały wypadeczek parę lat temu. Pacjent, no, rodzina pacjenta ma wciąż pretensje. Dlatego się tu ukrywam.
Okej, moment, ale co z dzieckiem?
Słuchaj, ja... Zmieniłam swój wygląd. Drastycznie. Przeszczepiłam sobie skórę i włosy, wymieniłam oczy, ale genów nie oszukasz. Tak, nasz syn wygląda inaczej niż Pepe się spodziewał. Ale to nie dlatego, że kto inny jest ojcem. To dlatego, że ja... że ja w niczym nie przypominam starej siebie.
Ale czemu to zrobiłaś?
A jak myślisz? Bo mi się nudziło? Bo miałam za dużo pieniędzy? Każdy ma jakąś tajemnicę. Coś, o czym chciałby zapomnieć, od czego ucieka. Ja mam ich wiele. I z nikim nie mogę się nimi podzielić. Nawet z własnym mężem. Powinnam była uprzedzić Pepe, wiem, ale temat jakoś wcześniej nie wypłynął, a ta ciąża... Nie spodziewałam się. Proszę, powiedz mu. Powiedz mu, że...
Tak?
Nie wiem. Sama nie wiem, co mu powiedzieć. Że jest mi strasznie przykro. Że życie pisze pojebane scenariusze. Idź już.
Cholera. Co do tego ostatniego, to ma rację.
Robota wykonana. Śledziłem twoją żonę, poszła do jakiejś meliny, w środku czekał na nią mężczyzna.
Wiedziałem. I co dalej?
Właśnie nic nie wiesz. Ona cię nie zdradziła. No, przynajmniej nie w ten sposób, o którym myślisz.
Co? Ale jak?
Była u Reapera na przeglądzie. Ma przeszczep skóry, włosów, oczu, wszystko wymieniła. Część po części.
Więc mój syn? To dlatego?
Dlatego.
Ja pierdolę. Jak można ukrywać coś takiego przed własnym mężem? I to przez dziesięć lat? Nie, żeby kolor jej skóry miał jakieś znaczenie, ale jak mam jej teraz zaufać? No jak, wi?
Pepe, tak. Cynthia coś przed tobą ukrywa. Tak, okłamała cię, ale ona cię kocha. Wiesz, ile to jest warte w tym jebanym mieście? Jakie to rzadkie? Zapomnij o tej sprawie. Po prostu.
Tak. Nie, no masz rację. A, dzięki za wszystko. To dla ciebie. W ramach wdzięczności.
Trzymaj się, Pepe.
Zrobiło się cicho, wokół było słychać tylko szum miasta. Pora odpocząć, pomyślałem. Pora się napić.
Oto to. Wreszcie powiedziałeś coś z sensem. Nieważne. Wiem już dość.
Ale co? O co tu chodzi do cholery?
Mówią, że kłamstwa mają krótkie nogi, ale kłamcy, kłamcy miewają bardzo długie.
Człowieku, skąd ty bierzesz te teksty? Robota wykonana. Śledziłem twoją żonę, poszła do jakiejś meliny, w środku czekał na nią mężczyzna.
Wiedziałem.
I co dalej?
Nie wiem. I szczerze mówiąc, nie interesuje mnie to. Zrobiłem swoje, teraz twoja kolej. Czekam na przelew.
Ha. Myślałem, że potraktujesz mnie inaczej niż zwykłego klienta. Ale widzę, że się myliłem. Na razie, Vi.
Zrobiło się cicho, wokół było słychać tylko szum miasta. Pora odpocząć, pomyślałem. Pora się napić.
Oto to. Wreszcie powiedziałeś coś z sensem. Twój mąż mnie przysłał. Podejrzewa cię o zdradę.
Co? Czekaj, nie!
Słusznie, jak się okazuje.
To... To w ogóle nie tak. Ja... Ja mogę wszystko wytłumaczyć. Pośpiesz się.
To nie mi się musisz tłumaczyć, tylko swojemu mężowi.
Nie, nie! Czekaj! Błagam, poczekaj!
Wyszedłem, głuchy na jej prośby. Moje oczy oślepiło rozżarzone neonami niebo.
Ach, stary, są jakieś granice. Dość już. Robota wykonana. Śledziłem twoją żonę, poszła do jakiejś meliny, w środku czekał na nią mężczyzna.
Wiedziałem. I co dalej?
Nie wiem. I szczerze mówiąc, nie interesuje mnie to. Zrobiłem swoje, teraz twoja kolej. Czekam na przelew.
Ha. Myślałem, że potraktujesz mnie inaczej niż zwykłego klienta. Ale widzę, że się myliłem. Na razie, Vi.
Twój mąż mnie przysłał. O...
Co?
No dobra.
Po...
Aha.
To prawda.
Słuchaj. Tak.
O, to faktycznie zmienia postać rzeczy.
Cieszę się, że cię przekonałam, że mnie wysłuchałeś. Powinnam była uprzedzić Pepe, wiem, ale temat jakoś wcześniej nie wypłynął, a ta ciąża... Nie spodziewałam się. Proszę, powiedz mu. Powiedz mu, że...
Tak?
Nie wiem. Sama nie wiem, co mu powiedzieć. Że jest mi strasznie przykro. Że życie pisze pojebane scenariusze. Idź już.
Cholera. Co do tego ostatniego, to ma rację.
Robota wykonana. Śledziłem twoją żonę, poszła do jakiejś meliny, w środku czekał na nią mężczyzna.
Wiedziałem. I co dalej?
Właśnie nic nie wiesz. Ona cię nie zdradziła. No, przynajmniej nie w ten sposób, o którym myślisz.
Co? Ale jak?
Była u Reapera na przeglądzie. Ma przeszczep skóry, włosów, oczu, wszystko wymieniła. Część po części.
Więc mój syn? To dlatego?
Dlatego.
Ja pierdolę. Jak można ukrywać coś takiego przed własnym mężem? I to przez dziesięć lat? Nie, żeby kolor jej skóry miał jakieś znaczenie, ale jak mam jej teraz zaufać? No jak, wi?
No, masz prawo czuć się oszukany.
To co teraz?
Nie wiem, Pepe. Naprawdę nie wiem. Sam musisz podjąć tę decyzję.
A, tak, tak, rozumiem się. To na razie. A, a właśnie, to dla ciebie. Należy ci się. Tak myślę.
Zrobiło się cicho, wokół było słychać tylko szum miasta. Pora odpocząć, pomyślałem. Pora się napić.
Oto to. Wreszcie powiedziałeś coś z sensem.